Witam serdecznie wszystkie koziorożce na moim kanale na czytanie na pełnię księżyca, która odbędzie się szesnastego maja. Zapraszam również na czytania prywatne, dowolna ilość pytań sześćdziesiąt złotych, duże czytanie bądź czytanie roczne sto złotych. Pracuję również z wahadełkami kryształowymi, e, oczyszczając i energetyzując klienta, pracując z jego zdjęciem, tak? Cała sesja wynosi sto złotych. Em, wszystkie informacje znajdą Państwo w opisie, również adres e-mail, a ja tymczasem zapraszam na czytanie. A chciałam jeszcze dodać, że, y, to czytanie nie musi rezonować z każdym z Was, dlatego że bardzo to też jest zależne od układu planet w naszym horoskopie urodzeniowym. E, nagrałam już czytanie na pełnię księżyca, dlatego że tak w sumie u mnie też nachodzą duże zmiany. E, czeka mnie przeprowadzka, e, która miała być nieco później, a wystąpiło, no energia przyspieszyła i jak widać działa, więc, e, akurat przed samą pełnią będę się, e, przeprowadzać, więc, e, czytanie nagrałam już, nic nie szkodzi, dlatego że od nowiu do pełni księżyc rośnie, więc energia już idzie, tak, tej pełni księżyca. E, I pełnia ta jest nazywana pełnią kwiatową, tak, w zaćmieniu, zaćmienie księżyca również na tle gwiazdozbioru Skorpiona, a to oznaczy, oznacza zmiany, zmiany i jeszcze raz zmiany, tak? Procesy, które zaszły w nów księżyca w byku, będą miały swój finał w pełni księżyca szesnastego maja, co znaczy, że w naszym życiu będzie miał miejsce zupełnie nowy początek. Ale z uwagi na trudne energie, które teraz są, więcej odpoczywajmy, dbajmy o nasze ciało, naszego ducha, tak? Ponieważ poczucie pokoju może trwać nawet do kilku tygodni, więc naprawdę, drodzy Państwo, starać się omijać wszelkie czarne scenariusze, ponieważ wiemy, że Jowisz wchodzi do Barana, na razie jest jeszcze w rybach, ale później wchodzi do Barana, Jowisz powiększa wszystko, także omijajmy czarne scenariusze, a pamiętajmy, że energia wdzięczności za wszystko zwiększy liczbę radosnych doświadczeń, także do dzieła. Drogie koziorożce moje kochane, na pozycji co powinno odejść, mamy na pozycji piątkę mieczy. Powinno odejść e, poczucie skrzywdzenia przez kogoś, które ciągle nosicie tak jakby w sercu, tak? Karta mówi o przegranej, o byciu wykorzystanym bądź oszukanym, o jakiejś porażce, e, o kimś, karta mówi o kimś, kto wprowadził do naszego życia niepokój, tak? Sprawił, że troszeczkę zwątpiliśmy w siebie, E, odebrał nam coś i doprowadził nas do tego stanu tak jakby z uśmiechem na ustach, tak? Piątka mieczy jednocześnie wskazuje na to, że intencje tej osoby mogły być złe, tak? E, może umyślnie, nieumyślnie, ale mogły być e, e, złe. Raczej to ktoś, kto kieruje się w życiu chłodną kalkulacją i na pierwszym miejscu musi zaspokoić swoje ambicje, tak? Więc y, tak przedstawia jest, przedstawiana jest karta pięciu mieczy i na pozycji, co powinno odejść, ta karta powinna, koziorożce kochane, od was, od Was odejść. Możecie to też być Wy, tak? Y, niekoniecznie ktoś obok, tak? Ale te rozpamiętywanie na temat tego, tego zranienia, y, tej sytuacji jest czas, aby na pełnię księżyca sobie to przewartościować i bezpowrotnie po prostu oddać do przeszłości, tak? To już jest przeszłość, tak? Na pozycji dwójki denarów, co się wypełniło? Wypełniło się tyle, że koziorożec nie wie, co ma wybrać. Więc znajduje, tak jakby zajmował się kilkoma sprawami naraz i nie wie, którą z tych spraw wybrać, tak? Ta karta dwójki denarów też może mówić o sytuacji, w której mamy do wyboru dwie perspektywy, czy dwa poglądy, czy dwie osoby, tak? W relacjach uczuciowych karta odnosi się do żonglowania uczuciami, co może oznaczać albo niepewność w sprawie jakiejś, tak? Czy powinniśmy na przykład zainwestować w daną znajomość, albo konieczność dokonania wyboru pomiędzy dwoma osobami bądź innymi, tak? Osoba, która znajduje się w energii dwóch denarów, straciła pewny grunt pod nogami, myślę, i czuje się lekko troszeczkę przerażona. Ehm, nie widzi drogi wyjścia z sytuacji. Trudno odpowiedzieć sobie na pytanie, co przyniesie nam większe korzyści, albo w czym będziemy się na przykład czuli bezpieczniejsi, tak? Bo denary to niekoniecznie pieniądze, tak? Bezpieczniejsze, bezpiecz-, bezpieczniejsi. I a na czym możemy stracić, tak? Pojawia się taka troszkę niecierpliwość, poczucie, że znaleźliśmy się w potrzasku, tak? A tymczasem najlepszym wyjściem będzie naprawdę tego do-, wyboru dokonać, bo on się dokona sam. Jeżeli my nie dokonamy tego wyboru, to ktoś za nas to zrobi i być może na przykład stracimy jakąś szansę, tak? Więc proszę długo nie żonglować, drogie koziorożce, proszę zobaczcie sobie tego pana, tylko się zastanówcie, tak? I w energii, kochani, co zos-, co jest mocno widoczne, jest królowa buław. No pięknie. Yy, W tarocie królowa buław to jest walka i siła, tak? Chęć osiągania, brania. Mówi o tym, że niczego się nie boimy, chcemy iść do przodu. Mimo przeszkód, jakie mogą się pojawiać na naszej drodze, pokazuje się Że chcieć to znaczy móc, tak? To jest na pozycji, co jest mocno widoczne, czyli koziorożce mają chęć pójścia w końcu do przodu i nie zastanawiania się, tak jak tutaj w dwójce denarów, czy mi się to opłaca, czy mi się nie opłaca, czy ona mnie zostawi, czy mnie nie zostawi na przykład, tak, jeśli chodzi o uczucia, albo na przykład, a kurczę, pójdę do przodu, nie będę patrzeć, czy ta praca jednak będzie dla mnie stworzona, czy nie stworzona, no i nie będę patrzeć na to, że ktoś mnie tam kiedyś skrzywdził, czyli wchodzi ta energia u strzelca, ale też być może to jest e, kobieta ognia, tak? Być może kobieta do życia e, koziorożca wchodzi. To może być lwica, może być strzelec, e, może być baran, tak? Ale też to ma jakąś planetę bądź ascendent w znaku ognia, bo to jest znak ognia, tak? Więc wchodzi taka kobieta, która gdzieś tam zaprząta koziorożcowi głowę i koziorożec nie wie, co ma zrobić. Czy iść do tej kobiety, która go ciągnie, czy szukać dalej, tak? Więc yy, myślę, że yy, czy jeszcze wybrać kogoś innego, tak? Ale myślę, że ta królowa buław się bardzo mocno tutaj rysuje. No a na pozycji yy, ty jako osoba, koziorożec, rysuje się jako dziesiątka kielichów, tak? Jeżeli koziorożec, a spod spodu jest cesarz, proszę bardzo, proszę. I odejście jeszcze, ósemka kielichów, odejście w stronę ryb, o Jezu. Proszę bardzo, <laughs> odejście od e, starych, niespełnionych e, oczekiwań, tak? Odejście w nową stronę, w nową osobę, e, stworzenie raczej, cesarz mówi o stworzeniu e, takiej stabilizacji, gdzie cesarzowi potrzebna jest tak jakby połówka, bądź praca, bądź druga osoba, przy której wszystko będzie stabilnie, tak jak należy. Też oczywiście ogień, tak? Sym, y, żywioł ognia. No i drogie koziorożce, dziesiątka kielichów, tak? Dziesiątka kielichów. Dziesiątka kielichów jest tą piękną, piękną kartą taką spełnienia się w rodzinie i myślę, że koziorożce są na pozycji takiej, że nie chcą już lawirować, nie chcą już dokonywać cały czas wyborów, e, tych nietrafnych wyborów, ale mieć taki spełniony dziesięć kielichów to nie musi być też rodzina, to może być spełniony czas, gdzie sam siebie koziorożec doceni, będzie się czuł bezpiecznie sam w sobie, ale też chce stworzyć rodzinę, tak? Jeżeli koziorożec jest w związku i ma rodzinę, to karta dziesiątki kielichów mówi, że już lepiej nie będzie, bo dziesiątka kielichów to jest najwyższy stan e, najwyższy stan e, tego spełnienia w rodzinie i jeżeli w tym związku bądź w tej rodzinie nie jest dobrze, to już lepiej nie będzie, to już jest ostateczność, tak? Ale myślę raczej tutaj, że koziorożec ma ogólną aurę takiej dziesiątki kielichów, czyli takiej rodzinności, partnerskości, spełnienia. No i oczywiście tu się rysuje karta ryb. Oczywiście znowu proszę ryby, strzelec. No niesamowicie. Kobieta buław może być strzelec, tak? Bądź może też być jakiś inny znak zodiaku z ascendem, ascendentem strzelca na przykład, tak? No i pod spodem cesarz. No pięknie. Drogie koziorożce, życzę Wam naprawdę wszystkiego, co najlepsze. Jeżeli Wam się podobało moje czytanie, proszę zasubskrybujcie mój kanał i trzymam mocno za Was kciuki. Idźcie do przodu. Nie ma się naprawdę co bać, bo ten rok przyniósł takie zmiany, które Wam w życiu były potrzebne. I nie bójcie się, nie obierajcie się tym zmianom. Otwórzcie na te zmiany ramiona. A ja Wam życzę wszystkiego, co najlepsze i trzymam za Was kciuki. Do zobaczenia.